Cześć, tu Snafiy, witam na moim kanale. Manchester United przegrywa z Brentford na wyjeździe trzy do jednego. Drużyna Manchesteru zostaje rozjechana. Ja mam na to dwa słowa. Mentalna galareta. Mentalna galareta. To, co sobą reprezentuje Manchester United, to jest mentalna galareta. No to co? Rozpalamy grilla i co? trzy, dwa, jeden. Zaczynamy! A więc jak powiedziałem, grilla trzeba rozpalić. Trzeba rozpalić grilla, bo do jasnej cholery, no ludzie, jak można tak grać? Jak można po dobrym meczu, naprawdę dobrym meczu z Chelsea, wyjść na mecz z Brentford i zostać ogranym jak dzieci? Jak dzieci normalnie. Pierwsze dwie bramki to, to, to obraz nędzy i rozpaczy, to jest takie, taka kwintesencja naszej nieporadności. Ten, ten niby łapanie przy pierwszej bramce na, na, wiecie, na tego spalonego. Nieudolne, no nieudolne, jak się później okazało. Druga bramka, ludzie. Tam ich tylu było w polu karnym, ale nikt jakoś nie doskoczył. W ogóle, jak kto mu tam w ogóle dał wejść, tak, w to pole karne? Kto mu tam dał wejść w pole karne? Kto go nie pilnował? Z drugiej strony, kto dał w ogóle zagrać to pole karne? Nie wiem, gdzie był tam Dalot w tym wszystkim? Co robił De Ligt? Yy, nie wiem. Yy, wiecie, no trudno cokolwiek pozytywnego po tym meczu powiedzieć. Jedyny pozytyw to, że Šeško w końcu strzelił bramkę. Na raty, bo na raty, ale strzelił tą honorową bramkę. Yy, gdzieś ten mur skruszył, no ale to niewiele dało. Niewiele dało, bo nic. Ale to nic tam się nie układało. Powiecie, no, statystyki mówią inaczej, coś tam oddawaliśmy strzały. Ale umówmy się, czy te strzały były takimi strzałami naprawdę groźnymi, takimi, które mogły dać bramkę, które naprawdę mogły dać, dać nam bramkę? To są, to są strzały wszystko do statystyk. Ale to nie miało nic wspólnego z zagrożeniem bramki Brentford. Ja tego nie rozumiem. Nie rozumiem, kiedy Amorim w końcu zrozumie, że Bruno nie jest ósemką. Dzisiaj to dobitnie pokazał. Po raz kolejny, że on nie jest ósemką. Nie potrafi się wracać do obrony. Dziury, dziury w środku pola. Następny kandydat, Dalot, zrozumcie, ludzie zrozumcie, to, to nie jest zawodnik na Premier League. Jechali z nim tam jak chcieli, mieszali go jak chcieli tam. A czy on coś do przodu zrobił jako wahadłowy? No, czy on coś zrobił? To jest spowalniacz, to jest jeden wielki spowalniacz.
Trudno, naprawdę trudno coś pozytywnego powiedzieć, bo nawet bramkarz maszał palce, tam ta druga bramka to jest po części na jego konto, no, no nikt tak piłki nie wybija. Ale tam już do spółki, do spółki jest winny z resztą kolegów z drużyny. Ludzie, jak oni na nas siadali, to myśmy tam panikowali. Brentford przeciętny, Brentford to jest Brentford przeciętne. W tym sezonie są przeciętni, a zostaliśmy rozegrani, rozegrani normalnie, wiecie, jak w, nawet nie powiedziałbym w szachy, jak w warcaby, wiecie, jak jeden nieprawidłowy ruch zrobicie, źle ustawicie te pionki i później możecie jednym zbiciem tam zbić cztery pięć pionków naraz. No, no tak to wyglądało dzisiaj. Tak ten mecz dzisiaj w, pokrótce wyglądał. Zmiany niewiele wniosły. Praktycznie nic nie wniosły. Tajemniczy występ Mainoo, yy, bardzo dyskretny. Wytłumaczcie mi, o co chodzi z tym zmienianiem yy, środkowego obrońcy. Jednego z trójki. O co w tym wszystkim chodzi? My musimy gonić wynik, a my zmieniamy środkowego obrońcę. Po co? Na co? Czy coś to zmieniło? Nic nie zmieniło. I tak bramkę straciliśmy kolejną. I teraz może jeszcze przejdźmy do naszej wisienki na torcie żenady w dzisiejszym meczu. Nasz kapitan Bruno. Ja tylko się chcę zapytać, ja tylko chcę się zapytać, co jest? Co jest do cholery, ludzie? No ludzie, no co jest do cholery? Nie wiem, sto bramek strzelił, podchodzić do karnego. Jak można tak karnego strzelić? Dlaczego to nie był karny przy słupku? Dlaczego to nie był karny, nie wiem, pod ladę, pod ladę strzelony, przecież to jest techniczny zawodnik. Nie potrafi strzelić ani tak, ani tak, jak go stres zżera, no to ludzie, no może wymieńmy wykonawcę na jeden mecz chociaż. Spróbujmy kimś innym to strzelić, no. Mało tam było zawodników na placu boju? Nie wiem, nie wiem, czy to by sprawiło, żebyśmy ten mecz wygrali, czy zremisowali, ale może jakoś by to odmieniło losy tego meczu, może byśmy się jakoś poderwali mimo wszystko, gdzieś rzutem na taśmę ten mecz wygrali. No niestety, ale kapitan, no mówię, nie dość, że zagubiony w tym środku pola tam, gubi krycie, nie potrafi się wracać do obrony, to i ogólnie, no on nie jest w ogóle przydatny na tej ósemce, on nic tam nie kreuje. No i jeszcze jedno mam pytanie do tego wszystkiego. Czy on jest, nie wiem, to, to gramy ligę podwórkową, jest pierwszy na wszystko? No ludzie, te wszystkiego ze, ze, z tych piłek stojących, te, te wrzutki, no to, to, to nie ma w ogóle sensu. One nie mają żadnego sensu, żadnego zagrożenia. One nie są dokładne tak, jak powinno być.
No nie są, no nie wiem, nie, nie może ktoś inny to zrobić. Mbeumo nie mógł to zrobić, który jest na boisku, nie mógł tam gdzieś dorzucić jakąś piłkę. Wiem, że dzisiaj też, też mu to jakoś nie do, nie do końca się działo, no ale mimo wszystko może trzeba czegoś próbować, może by to jakoś lepiej wyglądało. No nie, no nie, no na dodatek Mazraoui kontuzja po meczu z Chelsea, dzisiaj nie mógł zagrać. I było to bardzo widoczne, było to bardzo widoczne, ten jego brak. Dalot musiał grać, ale w ogóle no, ja, ja wolę, wiesz, ja wolę już na tym prawym wahadle Amada Diallo bez formy niż Dalota w rzekomej formie. Naprawdę. Może to dzisiaj jakichś rażących błędów nie popełnił, ale miał tam swoje błędy, miał swój udział przy tych bramkach też. Yy, szczególnie mi się wydaje gdzieś przy tej drugiej bramce yy, na, no, do spółki z innymi. Yy, no i ogólnie, czy on nam coś nam stwarzał, to jest wahadłowy. Ja przypominam, to jest wahadłowy, on powinien być i w obronie, i w ataku. No nie, no on tam nam nic nie stwarzał, tak? To, ja jego, nie wiem, była taka jedna sytuacja, gdzie on tam nie wrzucił tą piłkę pod koniec. No ludzie, no do cholery jasnej, no, no komu on to wrzucił? Komu on tą piłkę wrzucił tam? No nie, no musicie mi wybaczyć, ale, ale tu dzisiaj nic pozytywnego w tym filmie nie będzie. No bo nie może być, nie, nie ma prawa być tam nic pozytywnego. Ten statek zmierza donikąd. Ten statek zmierza donikąd. Ta taktyka zmierza donikąd. Bo na siłę gdzieś wciskamy zawodników. Gdybyśmy zagrali przykładowo taktyką, może, tak mówię, przykładowo, cztery, dwa, trzy, jeden, to mamy miejsce w tej trójeczce w ofensywie i dla Kuny, i dla Mbeumo, i dla Bruno Fernandesa. Tak? I mamy i Šeško z przodu. Nie. I on będzie się upierał. Będzie się upierał. Ja wiem, dużo jest yy, ludzi, którzy mówią, to nie jest yy, kwestia taktyki. Może po części nie jest to kwestia taktyki, ale ta taktyka zmusza Amorima, żeby stawiać Bruno na ósemce. Przez tą taktykę musi stawiać Bruno na ósemce, bo musi grać i Kuna i Mbeumo. Gdyby taktykę dopasował do, do zawodników, jakich, jakich ma, może by to jakoś inaczej wyglądało. Może mielibyśmy mniej pretensji do tego wszystkiego. Do tych jego poczynań powiedzielibyśmy, próbuję przynajmniej, próbuję coś zmienić. Ale on nic nie próbuje zmienić. Już jego nawet ten wyraz twarzy na, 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 na tej ławce rezerwowych wiele mówi. No. My zmierzamy donikąd z tą taktyką. Naprawdę z tym pomysłem zmierzamy donikąd.
No i wyraźnie jest potrzebny ktoś do środka pola. Trzeba kogoś kupić do środka pola zimą. No musimy się postarać kogoś kupić, kto wprowadzi tam spokój i będzie, prób- będzie potrafił się w tym środku pola odnaleźć. Prawidłowo odnaleźć. Zaznaczam. Bo to, że ktoś jest tam, to nie znaczy, że się odnajduje. No, kapitan nas dzisiaj no nie poniósł. Nie poniósł, mógł odmienić losy meczu, nie zrobił tego. Ja wiem, to jest karny, zdarza się najlepszym, ale to już nie pierwszy zawalony karny w tym sezonie. Pamiętamy mecz z Fulham, gdzie gołębie z dachu strącił. No dzisiaj znowu zbyt asekuracyjnie poszedł i uderzył. No najłatwiej jak można byłoby uderzyć dla bramkarza, żeby to było przy słupku mocna. Mamy bramkę, pod ladę, mamy bramkę. Ten zawodnik to jest techniczny zawodnik przecież, tak? Nasz Bruno. No nie, no nie, ale nie. Jeśli nie czuł się na siłach, można było dać komuś innemu. Ja już nie chcę, nie chcę nawet tłumaczyć, że tam wiecie, V A R rozpatrywał, czy była żółta czy czerwona, że to go może z rytmu wybiło. No nie, no chłopie, jak jesteś zawodnikiem profesjonalnym, jak strzeliłeś sto bramek dla Manchester United, to takie coś nie może wybić z rytmu. Musi zachować spokój. Musi zachować spokój i strzelić po prostu, tak jak zawsze, jak strzelasz to na treningach. W sumie to ja już, wiecie, naprawdę nie wiem, bo są te urywki gdzieś tam z treningów, tak, w internecie, na, na stronie Manchesteru, jak oni tam ciężko trenują, jak takie tam gotowi, jesteśmy gotowi na Brentford. Come on, come on United normalnie. Wyszli i co? No, pierwsze minuty już dwa zero normalnie. Pierwsze minuty meczu dwa zero i my jak dzieci, jak dzieci we mgle tam w tym polu karnym i to łapanie na spalone i tam później odpowiedzialność w polu karnym. Jeden za drugiego. Nic. Nic, ale to nic w tym meczu. No nie wiem, może, słuchajcie, jeśli kogoś chcecie po tym meczu wyróżnić, to napiszcie w komentarzach, bo ja jak widzicie jestem na razie w amoku pomeczowym, więc może kogoś pomijam, kto, kogo warto wyróżnić. Na pewno, mówię, w końcu się Šeško odblokował, na raty, bo na raty za trzecim razem strzelił. Chyba oddał troszkę strzałów na bramkę, o ile się nie mylę, chyba cztery strzały na bramkę oddał. Celne. W tym te trzy w jednej akcji, tak? No ale oddał, gdzie dawno napastnik tak nie strzelał. To trzeba na pewno przyznać. Na pewno trzeba przyznać, że starał się te piłki gdzieś odgrywać, tak? Był takim odgrywającym napastnikiem. To może jego, jego jeszcze w drodze wyjątku mógłbym tak z deka, z deciula wyróżnić. A tak?
No nie. Yy, Mbeumo dzisiaj chyba przemotywowany, zbytnio chciał udowodnić swojej byłej drużynie, yy, zbytnio chciał się pokazać przed swoją dawną publicznością i gdzieś to mu dzisiaj nie siedziało. Chociaż karnego wywalczył, tam ładnie wyszedł, karnego wywalczył, ładnie wyszedł. To to trzeba przyznać. Ale ogólnie to też nie był tak do końca jego mecz. Także no tragedia, no mówię, to jest galareta mentalna. Straciliśmy bramkę szybciutko i od tego momentu posypali się. No ludzie, oni się posypali. Zawodnicy, co miliony zarabiają rocznie, posypali się. No, no nie można, nie można być takim rozdygotanym mentalnie. No nie wiem, my nie potrafimy dwóch meczy zagrać pod rząd na tej samej intensywności. Nie potrafimy. No, nie wiem, no, to, to jest sprawa mentalna, no ale no ludzie. Nie wiem, jak oni sobie sami nie potrafią pomóc, może nie wiem, no niech każdy z nich się wybierze do psychologa. Albo nie wiem, no zmieńmy może trenera, bo może ten trener źle na nich wpływa. No ja już nie wiem, ja już róż, różne rzeczy biorę pod uwagę już. Bo już naprawdę nie jestem w stanie tego zrozumieć. Nie jestem w stanie naprawdę tego zrozumieć. Bo Brentford w tym sezonie gra naprawdę mocno przeciętnie i wiele drużyn leją, leją te Brentford. A my sobie nie możemy z nimi poradzić. My nie potrafimy nawet przejąć kontroli nad meczem. Nic. Biegaliśmy dzisiaj za tą piłką jak w dziadku. Oni sobie klepali, my się za tą piłką sobie biegali. Na, na, nasz pressing, no to był jakiś żart. To był jakiś żart dzisiaj z tym pressingiem. No tam nie było, ja nie widziałem tego. To nie było tego żaru w oczach, wiecie. Tej pazerności, jak mówiłem w poprzednim odcinku. Tej pazerności na piłkę, na przestrzeń, wiecie, do bramki, na zdobywanie bramek. Pazerność, że chcesz tą piłkę, pokazujesz się. Każdy tutaj jeden drugiemu się pokazuje. Nie było tego. Nie wiem. W pewnym momencie to już sobie chyba to odpuścili. To, to, no tak nie może być. No tak nie może być. To nie wiem, albo grają na zwolnienie Amorima, albo nie wiem, no tak są słabi, rozdygotani psychicznie. Tak są rozdygotani psychicznie, mentalnie. No, że to po prostu tutaj, no nie wiem, no to, to nie wiem, czy, czy ktoś w stanie jest te klocki poukładać. Te klocki są rozsypane po całym dywanie. I wiecie, jeden wpadł pod stół, drugi gdzieś tam wpadł pod sofę, trzeci gdzieś tam i one się nie mogą do kupy poskładać.
Yy, ja wam powiem, to tak już yy, na koniec, bo już nie chcę się naprawdę denerwować i nie wiem, czego mam oczekiwać przed meczem z Sunderlandem tak naprawdę za tydzień. Nie wiem, czego mam się spodziewać, ale powiem wam yy, na koniec. Yy, ja na miejscu jednak właścicieli bardzo mocno zacząłbym myśleć nad yy, mimo wszystko poszukaniem yy, jakichś opcji trenerskich. Poszukałbym jakichś opcji trenerskich mimo wszystko. I ja wiem, że no, było ostatnio w mediach dużo, że Amorim cieszy się zaufaniem, ale jak się ogląda taki mecz, jak się ogląda taką postawę, takie... Ja nie chcę tu przeklinać naprawdę, bo tu może młodsi widzowie oglądają, więc bez przekleństw będę się starał, ale no oglądać no, no taki bałagan yy, taktyczny w ogóle, nie wiem, w ogóle kreatywni nie byliśmy, no. No nie byliśmy, mieliśmy jakieś sytuacje, stwarzaliśmy, ale to, to no mało do tej kreatywności było w tym wszystkim. Naprawdę mało. Na, na to, jakich mamy zawodników na papierze, kreatywności tam nie było żadnej. Ja nie wiem, czy to jest klątwa nad naszym klubem, czy nie wiem, kto, kto blokuje te umiejętności tych zawodników? Kto? Nie wiem. Sami się blokują, presja, coś, co, nie wiem, trener ich blokuje, zarząd ich blokuje, nie wiem, wschodni wiatr ich blokuje. Nie wiem, nie wiem, co, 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 co tam się dzieje, z czego to wynika, już naprawdę nie wiem. Naprawdę nie wiem. Wiem, że miałem już kończyć, ale no, co chwilę mi się ciśnienie podnosi. No. Co chwilę jak o tym pomyślę, to mi się ciśnienie podnosi. Nie wiem. Nie wiem, co tam się jeszcze musi wydarzyć. Naprawdę. Co, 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 co się miałoby wydarzyć jeszcze, żeby ta drużyna zaczęła inaczej grać? Żeby ta drużyna była mocna psychicznie, mocna mentalnie. No nie są. Tracimy bramkę i już po nas. No po nas jest. Bo to zaczęło wyglądać tylko gorzej i gorzej. Później też ten niestrzelony, karny, no dobił, dobił drużynę i, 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 i naprawdę wszystko, wszystko się no, no rozprysło jak, jak kryształ, który pęknie w drobny mak. I już czego nie szło posklejać, nie szło nic z tym zrobić. Ja wiem, oni sobie wrócą, jutro sobie pójdą mm, gdzieś tam na obiadek, tak?
I tyle, no jakoś to będzie, taki kolejny mecz, a my tutaj się wkurzamy, tak? My tu kibice się wkurzamy przed telewizorami, na stadionach, mocno to przeżywamy, a oni to jakoś to, to jakoś to będzie, nie? Jakoś to będzie. Najwyżej wymienią trenera, przyjdzie inny i, i zobaczymy, czy nam się spodoba, czy nie, czy taktyka nam spasuje, czy nie. Yy, nie ma. Yy, Ja to muszę powiedzieć jeszcze, teraz już naprawdę na koniec yy, muszę to powiedzieć. My tam nie mamy przywódców, my nie mamy przywódcy takiego, jak był kiedyś. No, może troszkę brutal zabijaka na boisku, ale powiem to, Roy Keane. Nie mamy kogoś takiego, żeby chwycił, chwycił ich za jaja w szatni po prostu i, i wiecie, i pobudził. Chwycił za jaja w szatni i ich pobudził. Nie mamy kogoś takiego. Ogólnie nie mamy takich przywódców. Nie mamy. Ani Keane'a, ani takiego jak Cantona. Nie ma kogoś takiego. Bruno. Ech, kreator świetny, dużo bramek strzela, ale nie na ósemce to po pierwsze, a po drugie to nie jest charakter na bycie kapitanem Czerwonych Diabłów, bo tego ognia w tym piekle manchesterowskim nie rozpala, no nie rozpala. On, wiecie, Roy Keane to rozpalał jedną zapałką ten ogień, a ten byś mu dał, wiecie, tych wszystkich rozpałek, kurde, pół litra by tam nalał, a i tak by nie rozpalił tego ognia. No i z takim stwierdzeniem zostawiam was na koniec. Mam nadzieję, że no w końcu kiedyś skończą się nasze frustracje i będziemy mogli mówić, że no mamy jakąś fajną serię, tak? I jakoś fajnie pniemy się w górę tabeli. Piszcie w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Jak wy ten mecz odbieracie, jak już ochłoniacie po tym meczu. Lajkujcie, jeśli wam się podobało, jeśli chcecie więcej moich opinii pomeczowych i nie tylko. Subskrybujcie, czego nie robicie. Trzymajcie się, na razie. Hej!